Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry G T A Vice City i jest to już czwarty odcinek. W dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie od y, misji u Diaza, która w, w zeszłym odcinku po, dwukrotnie była przez nas, y, przeze mnie próbowana. E, no, próbowałem ją zrobić, ale no dwa razy niestety mi się nie udało, także no e, troszeczkę lipka, e, ale mam nadzieję, że w tym odcinku ją zrobimy bez problemu. E, już teraz wiem, że, że po prostu nie mogę E, nie mogę do niego, e, nie mogę go zabijać, tylko muszę go śledzić, także e, mam nadzieję, że w tym odcinku sobie spokojnie z tym poradzimy.
You blind or just stupid?
E, no i jedziemy oczywiście do Białego Domu. Do Białego Domu, w którym e, mieszka Diaz. E, weźmiemy sobie od niego misję, no i lecimy. Mam nadzieję, że dosyć szybko ją zrobimy, bo chciałbym jeszcze w tym odcinku zrobić kilka innych misji e, i pokazać wam dalszą część gry. No ale obstawiam, że kilka misji na pewno teraz będziemy mieli u Diaza. Jeszcze mamy misję z, telef- z budką telefoniczną, także w tym odcinku na pewno ją sobie zrobimy. No ale na razie jedziemy tutaj do niego do posesji i nawet tam te, te wszystkie cutscenki e, poprzewijam, żebyście nie musieli tego oglądać po raz kolejny. Jak ktoś chce obejrzeć, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Dobra, e, pościg szybko poprzewijam. E, Okej, i jedziemy szybko do niego do domu. E, robimy to samo co w zeszłym odcinku, także E, już wiecie, jak to tam wyglądało, więc nie będę wam drugi raz tego pokazywał. E, ogólnie widzę, że wam się spodobała dosyć seria, tam po pięćset łapek na odcinkach wbijacie, co mnie bardzo cieszy, e, że chcecie oglądać coś poza e, farmingiem. Proponujcie mi jeszcze jakieś gry, e, które byście chcieli, żebym nagrywał, bo e, prawdopodobnie no, zacznę na pewno serię z G T A San Andreas, ale to gdzieś e, troszeczkę później, jak już tą G T A Vice City będę gdzieś w połowie. I, I powrócę chyba do Americana i do Eurotracka, żeby też jakoś ten kanał uzupełnić, a American i E T S to są idealne dwie serie do odpowiadania na pytania. Także na pewno też wrócą w swoim czasie. No my jesteśmy już na miejscu, także dobra, popatrz przez okno. Najgorsze jest to, że zanim on, on już odjedzie, a zanim ja ogarnę samochód, to mi pisze, że już uciekł. To jest najgorsze, powiem wam szczerze. A mi się tym skuterkiem za nim nie chce jechać. Dobra, teraz szybko go dogonić. A najgorsze jest to, że on do mnie strzela podczas tego... Yy... O dobra, już ogarnąłem, jak biegać szybciej na, na tym shifcie. Bo ktoś mi powiedział, że na prawym shift, jak się naciśnie prawy shift, to się szybciej biegnie. To też jest spoko. O tym nie wiedziałem.
You better keep on running, asshole.
Dobra, teraz on weźmie tego jeepka ze swoim ziomkiem, a ja szybko po samochód. Kurwa, to auto odjechało. Dobra, szybko, szybko biegnij po ten auto, pod auto, szybko! Dobra, dawaj auto, tu jeszcze policja będzie mnie gonić. Okej, wyjebane tam w nich. O kurwa, na czołówę ze mną polecieli. Typ mi na dachu leży. Wstał! Jedzie na mnie! Poszedł se! Dobra, e, teraz będę go po prostu sobie śledził, on będzie do mnie strzelał. Kurwa, ten to dobrze strzela. Bo już mam kapcia. No nawalaj, nawalaj. Mam, proszę, żeby mi się udało to zrobić, bo jak on mnie zaraz zabije, to chyba się kurwa powieszę. A ja na kapciu jadę z przodu, także fajnie, fajnie. On do mnie nawala. Dobrze, że nie trafia. Raz tylko trafił w tę oponę i niech się cieszy. O Boże, pamiętam, kiedyś się do tego centrum handlowego wjeżdżało samochodem. Motorem można było tam jeździć. To też pamiętam. No przynajmniej policja już nie goni. No i czemu go policja nie goni, jak on tu strzela do ludzi? I do mnie? Cholera jasna. Ciekawe, gdzie on w ogóle jedzie. Ale ma cela, naprawdę. No tu zawsze ten jeep stoi po prawej. Ten ma zderzak rozwalony, ja ci jeszcze bardziej mu rozwalę go. Żeby nam tylko nie uciekł, to będzie wtedy najważniejsze. Tu taksówkarz ucieka, bo strzela do niego ktoś. I teraz on tutaj na ten most wjedzie, w lewo. Nie, tutaj jeszcze w lewo nie. O ty kurwa frajerze. Czekajcie, ja wezmę inne auto. Szybko. Nie uciekaj, błagam cię, nie uciekaj. On przez budynek strzelał, widzieliście to? Wezmę inne auto, bo tamto miało kapcia, a ja wolę jechać na całych oponach. Ciekawe, czy letnie, czy zimowe. <laughs> No gdzie ty jedziesz, mendo jedna, społeczna? Kurwa, taki kawał. Zanim mam jechać. A nie wiem, czy my czasem nie jedziemy do, do tego domu tu po prawej. I czy, czy czasem tu nie będzie jakiejś strzelaniny. Bo jeszcze kurwa zaraz się okaże, że mnie zabiją i będę musiał powtarzać tę misję, to wtedy chyba nie wiem, co zrobię. Dobra, czekajcie, on tu w prawo jedzie. Zatrzymał się. I co teraz?
No tak myślałem, że to będzie ta misja, nie? A nie, misja zaliczona. Tysiąc dolców. A, dobra, już teraz czaję, czyli my po prostu mieliśmy przyjechać tutaj i zobaczyć, gdzie, y, gdzie on nas doprowadzi, do którego miejsca. Czyli potem, no zapewne coś będziemy mieli związanego z, z tym domem i będziemy musieli tutaj, e, tutaj przyjechać, żeby, e, żeby, no zabrać mu te pieniądze chyba, które on ukradł, albo coś tam, jakieś narkotyki, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, bo w zeszłym odcinku to tam czytałem, e, ale no spoko, dobra, udało nam się. Udało nam się i jedziemy, jedziemy jeszcze raz do Diaza, e, po kolejną misję, a tą budkę telefoniczną sobie zrobimy później. Na razie zrobimy sobie, o kurwa, prawie mi bokiem postawiło. Jeszcze bym na czapkę poleciał. O Boże, poli-, o Jezu! Nie dość, że policjant mi się rzucił pod nogi, to jeszcze na radiowóz na czołówkę ze mną poleciał. No dobrze, że mnie policja nie goni. Kurwa, ja już jeździć nie umiem. Dobra, lecim, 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 szybko, nie ma czasu. Już mamy sześć tysięcy z-, uzbierane dolców. No tu autobus sobie stoi, tutaj samochód na czołówkę. Ja pierdolę! No nie, no ci ludzie to są jacyś porybani. Ja widzę, że, mi wyprze-, że go wyprzedzam na skrzyżowaniu, a on skręca w lewo. Jeszcze jakimś gównem jedziemy, które ledwo jedzie i maski nie ma, bo odpadła. Adam zabrał. Nie no, my nie dojedziemy chyba dzisiaj. Bo jak na razie to widzisz, wszystkie supy po, po drodze zgarniam. Dobra, lecim, lecim szybko do, do niego jeszcze raz. Weźmiemy sobie e, drugą misję. Zobaczymy, co tym razem będzie od nas potrzebował. Mam nadzieję, że coś nie, nie za trudnego, bo będzie przypał, jak znowu mi się nie uda zrobić. Dobra, jesteśmy. Okej. Jak się misja nazywa? Czas Apokalipsy. osiemdziesiąty szósty.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
O kurwa.
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably.
Dobra.
Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area.
Lance Vance.
Eradicate them! What do you think you're doing?
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
O kurwa, no nie, jeszcze powiedzcie, że helikopterem będę musiał lecieć, ja się chyba rozbiję.
I can take Diaz. Listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Błagam, proszę cię, weź ty kieruj.
Jest, dzięki, ziomek.
What's with Quentin?
No, czyli teraz, teraz lecimy prawdopodobnie z tego co przeczytałem, to lecimy do tamtego domu, co nas doprowadził wtedy. Ten ziomek i musimy ich pozabijać tam. Ale spokojnie, mamy fajną broń.
Poor bastard. Where the hell we headed anyway?
Także ich po powinniśmy śmiało z nimi sobie dać radę.
You ever fire one of those from a whirly? No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Co ja mam do tego też nawalać? Nie. O kurwa, na czołówę polecimy! Jezus Maryja, prawie.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes.
Zastrzel tylu gangsterów, ile zdołasz. Dobra.
Then I'll set you down, and you're on your way.
No obróć się.
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Dajemy jej grubo. Grubo! Tam był następny. Kurwa, ich tu się mnoży. Awać ich. Wszystkich. Wszystkich zdołam zabić. Dobra, z nawrotka. Łoż kurde, samochód, dobrze.
We're taking hits here, man.
Tu jest też grubo, widzę, oni w basenie się tu bawią. Ło, ile tu ich jest. Wszystkich powybijam. Co do jednego. Nawet beczki porozwalam. No dawaj, jadź dalej. O, jeszcze tu jest jeden. Oki, okidoki. Eee, a tu jeszcze jest, okej. I teraz gdzie? Boże, oni mają tutaj chyba kilka budynków.
This thing ain't cheap to fix. Take them out!
Masakra, oni tutaj opanowali całą dzielnicę z tego co ja widzę. Bo na każdym budynku ich jest po pięćdziesięciu. Drzewo, uważaj! Żeby mi śmigłowca zaraz nie rozwalili. Ej, jak wszystkich powybijam.
You on my turf, asshole. You're going down.
Co teraz?
Okay, you're on your own from here.
Dobra. Aha, czy... O kurwa, ja nie mam kamizelki. Co, mam wysiąść? Nie. Wysiąść mam? Idź na dach i zabierz forsę. Ja pierdzielę. Ja nie pamiętam, jak to się strzelało.
Grubo. Które jeszcze chcę w mordę? Masakra, nie pamiętam jak to się w ogóle w tej grze tak strzelało, ale dobra, dam radę. Gdzie tu jest jeszcze ktoś? Skąd mi strzela? Dobrze, że oni jacyś zajebiści w strzelaniu nie są, bo chyba bym nie dał rady. Pieniądze. O, leci już nasz helikopter. A czemu on mnie na dachu nie wysadził? Co za typek? Ten zabrał pieniądze i byśmy odlecieli od razu. Aha, okej. Wsiadłem w locie, nawet nie wylądował po mnie. <laughs> Ale okej, lecimy z powrotem. O, dwa tysiące dolców dostaliśmy. No i zajebiście, kurde, no co. Fajosko, zagrożenie sztormowe odwołane, wszystkie mosty zostały otwarte. <gasps> Jaka beka, mamy otwarte wszystko. Ale dobra, my jesteśmy u Diaza, także zrobimy sobie kolejną misję u Diaza, żeby nie było. E, na, na...
Not so pleased with yourself now, huh?
Najszybsza łódź, ja pierdzielę. To jeszcze będzie pewnie wyścig łodzi.
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from?
On jest jakiś nienormalny ogólnie.
Pigeon!
I think your pigeons are back.
Okej. Yy, czyli udaj się do stoczni w dokach i ukradnij łódź. No dobra, dobra, no nie ma problemu, no co, ja nie dam rady. Czyli w sumie mamy odblokowane już drugie miasto. O, sorry ziomek. Mamy odblokowane już drugie miasto, także... O kurwa, nie wyrobiłem zakrętu. Także lecimy sobie już do drugiego miasta. I lecimy, polecimy do doków. Myślałem, że to odblokowanie tego drugiego miasta trochę dłużej nam zajmie, ale z tego co widzę, dosyć szybko nam to poszło. Okej. No tutaj będzie lodziarnia, tutaj też kiedyś będziemy mieli e, misję. Tutaj w tym drugim mieście są fajne misje, ja zawsze lubiłem tutaj te, te misje wykonywać. Ale okej, my się udajemy do doków yy, i chyba będziemy musieli się tam wkraść po łódź, ale pewnie jakaś rozpierducha będzie. Jak zawsze. Okej, yy, dobra. Co by tu zrobił teraz na początku? Okej. O ty kurde!
W sumie mamy już dwie gwiazdki, także to... To nie jest dobrze. Znajdź przycisk wodowania łodzi. Obyśmy nie mieli więcej niż dwie gwiazdki, bo wtedy... Gdzie mnie, kurwa, strzelasz? Kurwa, broń mi się skończyła. Z tego, jak, co widzicie. Eee... Tutaj jest ten przycisk chyba, czekajcie. I tą łódź mamy zabrać. Obyśmy nie mieli więcej gwiazdek, bo będą nas łodzie na tym gonić. Czekajcie, bo tu biegnie jeden ziomek. Ale lipa. Będą nas łodzie gonić. Ale po nogach dostali, aż kuleją ziomki. Dobra, lecim szybko po łódź. Nie ma czasu. Kto tu kurwa jeszcze strzela? No. Tak ma być, kurde, a nie. Dobra. Bierzemy łódź. I lecimy. O kurwa, tu już policja na mnie czeka. I oni będą do mnie strzelać, to jest najgorsze, nie? A mam nadzieję, że mnie nie... nie zdołają zabić. Oż kurwa, ile tych łodzi tu jest. Uwaga! Jezu! Dobra, gdzie mam tu zaparkować? No dobra, ale przecież oni mnie cały czas gonią. Aha, czyli przestali mnie gonić. Dobra. Bardzo łatwa misja w sumie. Udało się. E, cztery tysiące dolców żeśmy dostali. Fajnie, fajnie, naprawdę się cieszę. E, o, jakaś pani tam idzie. E, ale nie będziemy owijać w bawełnę, tylko polecimy sobie od razu z kolejną misją u Diaza. Bo myślę, że e, mamy jakąś misję u A, czyli... Czekajcie, A to nie pamiętam co to było. O, telefon jeszcze dzwoni, okej.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat.
Cortez dzwoni. Okej, czyli mamy jeszcze misję u Corteza. Kurde, ile misji się nam zrobiło, jak widzicie. E, ale ja pierwsze co pojadę do, y, do sklepu i damy sobie spokój na razie z Diazem. E, pojadę sobie do y, sklepu po kamizelkę i jakieś życie by się przydało. Kurde, nie pamiętam, gdzie ja mogę teraz życie znaleźć, żeby sobie uzupełnić, ale dobra. Mm, polecimy do, e, do sklepu z bronią najpierw e, i kupię sobie e, kamizelkę. Aha, Cortez to jest ten na statku, czyli dobra, czyli po drodze tam będziemy mieli i sklep z bronią i życie, bo życie tam też jest, pamiętam chyba nawet gdzie. Tam gdzie w pierwszym, w pierwszym bądź drugim odcinku braliśmy to życie. E, I zrobimy sobie wtedy misję u Corteza, zobaczymy. A czekajcie, tu jest chyba życie. Dobra, wezmę tutaj.
E, u Corteza e, ciekawe, co on będzie od nas chciał. Ale zrobimy sobie na razie wtedy misję u Corteza, a y, to A i Diaza zostawimy sobie y, pewnie już na kolejny odcinek. Ale dobra, ciśniemy. Fajnie nam to idzie w tym odcinku, naprawdę jestem zadowolony. I pierwsze co, polecimy sobie do tego sklepu z bronią. I chyba nawet sobie trochę broni kupimy. Mamy dwanaście tysięcy, także dosyć sporo. Y, I myślę, że będziemy mogli sobie zakupić nawet troszkę broni. Czekajcie. Mm, pistoletu może nie, ale... E, to bym sobie kupił. Prawy shift. Dobra, tyle wystarczy i kamizelka. Dobra. E, broń mamy kupioną. Także możemy sobie lecieć, zrobić misję u, e, u Corteza. Kupiliśmy sobie tego Krugera, także e, także myślę, że nam wystarczy. Pistolety, pistolety już w sumie nie chciałem kupować, także myślę, że to bez sensu w sumie cały czas z tym pistoletem biegać. Skoro możemy mieć troszkę więcej e, lepszej broni. Dobra, lecimy, zobaczymy, co będzie od nas chciał. Tak jest.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately.
Aha. Czyli przechwyć wojskowy sprzęt przewożony przez miasto. Ja pierdolę. To już chyba troszkę trudniejsza misja w sumie. Jak mamy wojskowy sprzęt przechwycić? To by kurwa czołg się przydał, żebyśmy rozwalili. Chyba że to jakaś ciężarówka będzie przewozić ten sprzęt, ale dobra, zaraz zobaczymy. I to jest w drugim mieście. Czekajcie, ja muszę pomyśleć, jak ja miał to zrobić. Damy radę, my nie damy rady. Ja zawsze daję radę. Pójdziemy sobie tędy. To raz, dwa będziemy w drugim mieście. Ogólnie to jest chyba trzy mosty są. Tak, są trzy mosty, które, którymi można przejechać z jednego miasta do drugiego. I ten sprzęt będzie gdzieś tam. Gdzie on będzie? On będzie chyba już jechał ulicą. A my po prostu mamy kogoś tam zestrzelić. A dobra, mamy kamizelkę, mamy sto życia, także damy radę. Czekajcie, on chyba jedzie już. Jo, jedzie. Dobra, czekajcie, ja sobie się rozstawię. I po prostu zacznę do, strzelać do tych kurwa kierowców.
Kurwa, to nie był dobry pomysł. A może był? Napierdalanka ostra jest, powiem wam szczerze. Dobra, w sumie troszkę lipę odwaliłem, bo... O kurwa, czołg jedzie. Nie, czekajcie, ja nie mam ciężarówki zabrać, tylko czołg. Ja myślałem, że mam ciężarówkę zabrać, ale dobra, czyli czołg bierzemy. Czy ja mam tego typa stąd wywalić? Znajdź sposób na wybawienie załogi. Ja pierdolę, jaki ja mam sposób zająć? Jaki ja mam sposób zająć, żeby, żeby wybawić załogę? To był ten sposób? <laughs> Aha. Czyli to był sposób, żeby wy-, wywabić załogę. Wybuch. Ci co, będą tutaj kurwa rozkładać mi kolczatki? Mam trzy gwiazdki w sumie, także... <laughs> Ja pierdzielę. Grubo. Uuu, fajny ten czołg. O ty chuju. Czekajcie, tutaj w lewo? Nie, gdzie ja mam ten czołg odstawić? Kurwa mać. Eee... Do garażu. A, dobra, to był ten garaż. Dobra, czyli czołg do garażu. Wjedź czołgiem do garażu. Wjeżdżam. Wyjdź z czołgu i opuść garaż. Jak? Aha, już nie mam trzech gwiazdek. Ha! Dobra, misja zrobiona. Dwa tysiące żeśmy dostali. Także dosyć spoczko. Okej. To lecimy do kolejnej misji. Dobra ludzie, w tym odcinku to by było na tyle. E, zrobiłbym troszkę dłuższy odcinek, ale niestety pada mi e, aparat. E, na następny odcinek pewnie naładuję go sobie trochę bardziej i nagram może odcinek jakiś tam, nie wiem, trzydziesto, trzydziestopięcio powiedzmy, albo czterdziestominutowy, także w tym odcineczku to by było na tyle. E, a ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Do kolejnych odcinków, trzymajcie się, na razie, cześć!